A ja ci nie cierpię pająków.
Bo zaraz sam zginę.
Wszyscy wiedzą o tym, Boogie.
Boogie, jak tam? Bije, bijesz się ciągle?
No bije, żyje się, żyje się.
<laughs> Żyje się.
Aaaa! Zmutowane pająki mnie zjadły.
Chyba znalazłem drogę do was, od... mi się przynajmniej wydaje.
<laughs>
Co się stało, Boogie?
Nie no, śmieję się z ciebie, że ty ciągle tę drogę szukasz. <laughs>
No bo kuźwa, siedziałem w bazie chyba z dziesięć minut, a wy w tym czasie gdzieś poleźliście. No nie, to nie ta droga jednak.
Zerknijmy.
Ty wiesz, jak tam dojść.
No coś źle, Bager, kurde. Wyżej.
Tak?
Że tak powiem, Ameryki nie odkryłeś, jak powiedziałeś, że jest źle.
Nie. Wróć się, wróć się do głównego kanału.
Tobie łatwo powiedzieć, bo wiesz, gdzie szedłeś.
I teraz do góry leć.
Wiem, gdzie jestem. <laughs>
<laughs> Jeszcze wysoko? O, hej. Chwila, daj, dam ci kawałek zbroi.
Jeszcze wyżej.
Ej, czekaj, czekaj. Kurde, głupi Batman.
Trzeba cię zabije tutaj już coś.
Jakiegoś pająka kolejnego tu znalazłem. Czy coś takiego, nie wiem.
Masz kawałek zbroi, młody.
Kurde, nie ma miejsca i ekwipunku, ja pierdolę.
Tylko że ty masz inwentory pełne, co? Ja pierdolę teraz, znowu ja to zabrałem. Rafał, zrób sobie porządek. Ty, czemu mi wszystko wrzucasz teraz do mojego inwentory swoje śmieci?
Bo stałeś mi na tym, <laughs> na drodze.
No to, ale masz przecież kosz w tym inwentory.
<laughs> Sorry.
To zamiast kurde do koszu, to wszystko to ty trzaskasz do mnie.
Słuchaj, co mi dałeś ogólnie?
<laughs>
Gnojek. Dam ci...
Buty dałeś mi?
Yy, nie, dam ci tylko z, ten chest plate i... O, jaki pająk dziwny. I głowę. Hełm. Mózg.
Mózg. <laughs> Nie chcę twojego mózgu.
Mózg. Mózg. Mózg.
Dobra, teraz czarnego znaleźć, żebym mu dał kawałek zbroi też.
Słuchaj, zerknijmy, gdzie jesteśmy.
Ja gdzieś w chuj poleciałem na dół.
Też polecam. O, ja pierdolę, Boogie.
Jest tutaj na dół.
Chwila, czemu tutaj nikt nie kładzie żadnych tych torczy, co?
Spoko, tutaj jeszcze ja, jeszcze ja kopałem. O, są pająki nasze.
Ja żadnych nie mam. Ja szukam tego cholernego... Nie.
Adamantajty! Co to chodzi, jakieś robaki po tych ścianach?
To wygląda jak kościół, znaczy kościół, kurde, ksiądz. <laughs>
Nie, ja myślałem, że to policjant.
Aaaa! Ja pierdolę, idę do, do pielęgniarki teraz.
Ja pierdolę, ale tutaj masakra była z tymi gnojkami tutaj.
Tej Boogie wszystkie nie zabiłeś, tylko po prostu uciekłeś.
Jak nie? Wszystkich wybiłem. Od, odrodziły się na nowo. Jak Feniks z popiołów, to odradza się na nowo. Jak Feniks. Ale ja was zgubiłem. Gdzie wy jesteście?
Telefon stoi na twojej głowie.
<laughs>
Ueee.
Co ty?
Stoję na twojej głowie.
Tutaj?
No. Tędy.
Ty, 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 ty.
Tu nigdzie nie ma Adamajtu. Czy jakkolwiek to się zwie.
Gdzie to było?
Jo, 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 jo.
Nie.
To w lewo. W dół.
Zostały mi dwa torcze, kuźwa. Zajebiście.
Zostało ci ile?
Potem będzie ciemno jak.
Znowu, znowu, znowu wszedłem w jakieś siedlisko pająków.
Gdzie jest bomba?
Ty kuźwa, bawisz się w Hobbita teraz, Boogie?
<laughs> A jak? Jestem Bilbo Baggins.
Zachciało mu się być Frodem.
Bilbo Bagginsem. Albo Frodem.
Właśnie, Bilbo też.
No.
Ogólnie to byśmy mogli jeszcze raz obejrzeć.
Aj.
Dla, przy, dla przypomnienia.
Co, Lord of the Rings, czy co?
O, Hobbita.
To mówisz, że ty jesteś e, Frodo, a Rafał to jest twój sam, tak?
A...
Znalazłem coś. Web Stinger. Ciekawe, ciekawe co to jest.
Chyba że źle poszedłem znowu.
Lepkie ręce.
Gdzie,
Rączki.
gdzie wy jesteście? Do cholery jasnej.
Allows to control the gravity.
Czemu ja spadłem w dół, a wy... Kuźwa, no.
O ja pierdolę.
Szajse, no.
Hmm.
Aj, życie lisa jest ciężkie, mówię wam.
<laughs> Znowu. Znowu ci się Boogie coś popierdoliło. <laughs>
<laughs> Fajne.
Jestem lisem o ciężkim żywocie, mówię wam. Bo unicornem było lepiej bawić.
Co, lecimy tu na dół? Gdzie Bager zginął? <laughs>
Spoko, kuźwa.
<laughs>
Wrócę tam kiedyś.
Bager, u ciebie też się to zmienia?
Co?
Nie, czyli u niego się nie zmienia.
U mnie tak samo się nie zmienił.
Nie?
Co ty? To tylko ty lewitujesz. <laughs> Do góry nogami.
O co wam chodzi?
A ten się zablokował, pająk, patrz, jaki loser. <laughs>
A odwróconą grawitację Boguś ma?
Aha.
No.
Zostaw go, Boogie, kurde, zablokował się tak biedak.
Skoro ty wypiłeś, to tylko ty masz.
A, szkoda, myślałem, że to wszyscy.
Mieć nadzieję, że nagle nietoperze będą zostały do góry nogami, co?
No, fajnie, bo jakby wszyscy byli do góry nogami.
Gdzie wy cieci jesteście? Kuźwa, czemu tutaj nigdy torch nie kładziecie? Ja pierdolę, banda leniów.
No bo nie mam żadnych, kurwa, ile razy mam powtarzać.
Jak to jest? Zobacz, jest torch.
No to, no to zrób.
Jest torch. I postawiłeś drugi, po cholerę.
O, ej, Creeper, czekaj, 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 Creeper, chodź no, chodź no.
<laughs> No jestem.
Jeszcze jedna rzecz. No tylko, że jesteś pełny i nie możesz zabrać.
No wiem, ale próbuję cię od...
Zrób sobie portal.
Przed duchami cię chronię.
Fuck.
No to spoko, ja sobie go rozwalę, ty zbieraj śmieci swoje.
Fuck sake, jak to możliwe?
I już pływa z dynamitem swoim.
Dobra.
Oczywiście żadnych torczy, panowie, nie, nie kładziecie.
All you need is love. All to do.
Mhm.
Dobra, jest Boogie, Bager jest tam.
Wow.
Hello, Rejkenos. You're back.
Czyż nie mam torch więcej?
Hello, annyeong. O, znalazłem fortepian. Nie wiem, czy tam się przyda do czegoś, no ale fortepian będziemy mieli w bazie.
Fortepian.
Da się grać?
Justyna potrafi grać.
Da się grać na tym? Ej, ale fajny fortepian jest tam.
Ja bym chciał. Ja bym chciał mieć fortepian w domu.
Też bym chciał mieć.
Zacząć znowu grać na organach, fortepianie.
No to na co, na co czekasz? Kup sobie.
Eee, <laughs> nie chce mi się na razie.
Czekam, żebyś mi
Ja <laughs> będę
<laughs>
kupił na...
starszy.
Czekam, żebyś mi kupił na gwiazdkę.
Pod choinkę Rafał. Nie wiem, jak zmieścisz, ale zaskocz mnie.
<laughs> Tak, żebym się nie spodziewał tego, Boogie. Rejken, to na pewno nie jest fortepian pod tą choinką.
Wow.
Mówię ci, to nie jest fortepian pod choinką. <laughs> A to ja odpakowuję i będzie fortepian, Boogie.
Mam fortepian. Piano, can be placed.
Czekajcie, znowu jakiś miecz atakuje nas.
Znowu miecz, to nie mój jak co.
No co to nie powiesz? Co było w skrzyni? Coś ciekawego?
Nic ciekawego, nic nie wziąłem nawet.
Czekaj, bo jakiś płyn jest.
Dobra, robię porządki w inwentory, wyczaskajcie we mną.
Allows devil to walk underwater.
O, kuźwa, ginę.
No, nic ciekawego.
O ty szmat.
Ha, zabiłem go.
Znowu tyle śmieci zebrałem. Ja pierdykam.
Jesteś w tym dobry, Bager.
To jest niekończące się wyrzucanie śmieci.
Jesteś tak.
O, mam kolejny goodies bag. A, znowu Foxa znalazłem. O, tutaj zombie taki śmieszny był.
No to już go nie ma. <laughs>
Może dlatego nie, nie dropnął swojego stroju. Wyglądał jak więzień.
Jak więzień. A gdzie jest Rejken?
No, miał taki strój właśnie więźnia.
Tu jestem.
A jesteś, dobra. Czekaj, bo cię nie widziałem w ogóle.
Białe i czarne paski miał, więc jak więzień.
Byłem taki, wiesz, schowałem się za ścianą, żebyś mnie nie widział specjalnie.
A, bo ty...
Jestem...
Tutaj jest, boisy, tu coś, tu, tu coś jest.
Lawa.
No tak, pod lawą jest, widzicie?
Z Oricalium chyba.
Fuck!
Super. Sprawdziłem, Boguś, nie jestem odporny na lawę, jak co, abyś się pytał.
A...
Widziałem, że chciałeś sprawdzić na mojej osobie.
<laughs> Nie, no co ty, no bez przesady.
Ja też niestety nie mogę chodzić po lawie.
Wydaje mi się, że to jest Oricalium. No, jest Oricalium. No, gówno, kupię.
Zona nas w konia zrobiło, kurde, i musimy, musimy uważać.
Mogę chociaż dać to w innym kolorze, nie wiem, na przykład pomarańczowym. Super, z tą lawą tutaj zrobiliście.
E... No zaraz się jej pozbędę, spoko.
Spoko, tam jest dziura. Ej, jaka zadowolona lawa, spada na dół.
Crystal Shard.
Lawa się uśmiecha do nas.
<laughs>
Lawa dodaje nas do znajomych na Facebooku i subskrybuje nasz kanał.
Powoli.
<laughs>
Co za hejterzy.
I szeruje, udostępnia nasze filmiki.
I kłóci się z naszymi widzami.
I zostawia więcej komentarzy niż Wojtek. <laughs>
<laughs> Sorry, Rejken. <laughs>
Wow! Widziałeś to? <laughs> Tak się...
No.
<laughs> Sam się zrobiło.
Wow, ale mną rzuciło w powietrzu.
Skrzynia.
No właśnie, zerkam do niej.
Ancient Jester.
Dynamit. Spieprzaj.
Mam Magic Mirror Platinum Bar. To to nam potrzebne?
Nie. La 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 la.
Mam pistolet na flary.
O, o. Kupi cobweb. Jak ja nienawidzę cobwebu. Nie mogę wejść z tego gnojstwa teraz.
Gravity.
Jeszcze kupię to w Minecrafcie. Cobweb się czasami przydaje, jak człowiek
<laughs>
Coś ciekawego.
spada.
O, tu jest, tu jest, tu coś jest, tu coś jest.
Night Vision.
To też jest ten orichalcum.
Bager się pali.
Tam też jest, niżej jest jeszcze, widzisz?
To jest adamantite.
Na moim monitorze obydwa są identycznego koloru.
Nie, nie są, co ty gadasz.
No ale mają inny tam taką frakturę.
Fakturę, no faktycznie, są inne.
No co?
Pattern, whatever. Gradient. <laughs>
Rejken, jak tam z miejscem?
A ja wiem. Nie da się sprawdzić.
Ale czerwono.
Czerwono.
No to lecimy dalej.
Okej, panowie. Netoperki. Ja pierdolę, nienawidzę tego gnojstwa latającego.
Przydałaby się nam ta... Ta mikstura, która pokazuje, gdzie co jest.
No, spelunki.
No.
Ona jest żółta jak co. Dobra,
Bager, uważaj.
Te, wie, wiecie co, bo jak...
robię porządki w inwentory. Co?
Skoro mamy ten, skoro ma, mieliśmy tutaj trochę adamaitu, czy jak to się tam to zwie, to może będziemy szli, że tak powiem, w lewo, bo na tym samym poziomie.
No, ewentualnie.
On, ewentualnie.
Cho-, chodź, chodźcie, chodźcie tu do mnie.
E, wiecie co, dajcie mi za chwilę te swoje adamantite. Ja wkrótce na przykład wrócę do bazy i zobaczę, czy coś mogę działać tam.
Ja żadnych nie mam.
Oa! Nic nie widzę. O, zaraz zginę, no.
Kogoś coś zabija. To jest pułapka, cholera.
O nie, głupi nietoperze. Mogłeś może jakiś adamantite przypadkiem ktoś?
Właśnie czekaj, szukam, czekaj.
Fox Pants.
Cre- cremate ore. Co to jest? Nie wiem. Trzymaj. Asemet? Nie, to nie to.
Dynamite, tak?
Nie widzę tego kuźwa.
O!
Duch!
Ktoś wziął coś.
Przyleciał sam.
Nie, nie T P S.
Czekajcie, wy tu jebana pułapka.
Okej, mam duszka.
Nic znowu tutaj nie ma.
No to idź dalej w lewo. Nie widzę tego durnego Adama.
Amaty. Mam jedenaście tylko adamantitów, więc niewiele zrobię z tego. Wydaje mi się, żebyśmy znaleźli więcej w dżungli, kurde, tylko w dżungli będzie ciężko.
To ja już wolę się tu pomęczyć, niż iść do dżungli.
Tutaj jest skrzynka Napoleona jest, uwaga. No i zginąłem. <laughs> Fugi też.
Ja też. To jakim cudem zginąłem?
<laughs> Dynamite.
Aha.
Zabiłeś się sam.
O nie się panowie, zostawiliśmy samego, ja pierdolę. I został mi tylko jeden dynamit.
Tarara, Hellforge.
Ja zobaczę, podejdę do Hellforge'a i zobaczę, czy coś mogę zrobić. Lead bar.
Gin chamie.
No w ogóle te wszystkie L E D bar to nawet nie rób, bo to szkoda czasu, wywalę to od razu.